Od poniedziałkowego webinaru po prostu zalaliście nas w tym tygodniu wiadomościami, także wielkie, wielkie dziękuję w imieniu moim, Kuby i Maćka za wszystkie te wiadomości. Bardzo wiele tematów się powtarza i wykorzystując te piękne okoliczności krakowskiego hotelu, bo <laughs> wyjątkowo za moimi plecami nie znajduje się studio, w którym nagrywamy Legacy Fighter, chciałem na kilka z tych pytań odpowiedzieć. Zaczynamy. Na ten moment cały kod aplikacji Legacy Fighter, czyli tego, co się będzie działo w tle naszego szkolenia, napisaliśmy wspólnie z Kubą w Javie i cały ten kod będzie przeportowany do PHP i do C Sharpa, także jeżeli używasz jednego z tych trzech języków, będziesz mogła, będziesz mógł zobaczyć jedno z trzech repozytoriów i sprawdzić, jak nasza aplikacja zmienia się zmiana po zmianie. Całe szkolenie będzie orbitowało dookoła jednego bardziej rozbudowanego przykładu, także absolutnie nie będzie to zlepek wielu różnych oderwanych od siebie malutkich kawałków kodu. Nam zależy na tym, aby pokazać, jak w takim prawdziwym projekcie, kiedy zmiany są wprowadzane w wielu miejscach i spotykają nas z tego powodu różnego rodzaju konsekwencje, jak taki system wyprowadzić na prostą, kawałeczek po kawałeczku. Ta przykładowa aplikacja posłuży nam jako poligon <laughs> doświadczalny, gdzie po pierwsze po rozpoznaniu problemów tego systemu postaramy się każdy z nich wyeliminować. I eliminacja każdego z problemów będzie oznaczać dla nas wykonanie pewnych czynności, od rozpoznania po poprawę, poprzez rozważenie, w jaki sposób moglibyśmy taki problem usunąć z kodu, po jego implementację i rozważenie, w jaki sposób taką zmianę będzie można wprowadzić na produkcję. Także każdy z tych problemów zostanie kompleksowo potraktowany od A do Z. Co do samej formy naszego szkolenia, to tutaj będzie dosyć ona mocno zróżnicowana. Od typowego wykładu, gdzie będziemy omawiać poszczególne zagadnienia, czy też podsumować jakieś działania, które wykonaliśmy, przez screencasty, gdzie będziemy omawiać zmiany w naszym kodzie i tutaj głównym aktorem na naszym ekranie <laughs> będzie właśnie kod, przez dyskusję, gdzie wspólnie z Kubą będziemy rozważać różnego rodzaju problemy, z którymi spotykamy się w czasie implementacji, czy też nagrania na przykład sesji event stormingowych, czy przykładowe scenki, które mogłyby wystąpić w projekcie.
W Legacy Fighter oprócz samego kodu, screencastów, lekcji znajdzie się w sumie też całkiem sporo materiałów dodatkowych, nad którymi pracujemy wspólnie z Kubą i będą to na przykład różnego rodzaju artykuły, czy też mapy, które będą pokazywały, jakie decyzje i dlaczego były w naszym projekcie podejmowane. Także będzie można prześledzić i zarówno repozytorium, jak ono się zmieniało commit po commicie, jak i będzie można skonfrontować te decyzje z mapami, gdzie to wszystko zostanie zwizualizowane. Oprócz tego, o czym może do tej pory za dużo nie mówiliśmy, w Legacy Fighter znajdzie się też cała sekcja tak zwana After Hours. Jeżeli stęskniliście się troszeczkę za podcastem <laughs> Better Software Design, to to będzie taka forma właśnie audio, w której wspólnie z Kubą i naszymi gośćmi będziemy rozmawiać na tematy związane z refaktoryzacją i tematem danego modułu, ale już w troszeczkę luźniejszej formie, gdzie postaramy się przekazać jeszcze troszeczkę dodatkowych rzeczy. Może jakieś ciekawe historie z placu bojów związane z tą czy inną refaktoryzacją się pojawią. Myślę, że będzie czego posłuchać. Staszek niestety nie znajdzie się wśród <laughs> mentorów Legacy Fightera, natomiast znajdzie się wśród nich Sławek Sobótka. Zaprosiliśmy Sławka, aby poprowadził z nami wspólnie kilka modułów, także będzie można go posłuchać m.in. w module związanych z refaktoryzacją komunikacji, czyli na przykład o tym, jak rozmawiać z osobami, którym chcielibyśmy, krótko mówiąc, nasz refactoring sprzedać. W minionym roku wspólnie z Kubą mieliśmy okazję przeprowadzić kilka charytatywnych warsztatów z zakresu pragmatycznej refaktoryzacji z użyciem technik DDD. I czym będzie się różnił Legacy Fighter od tych właśnie szkoleń? Przede wszystkim zakres Legacy Fightera jest znacznie, znacznie szerszy. Będziemy tu poruszać na przykład takie zagadnienia jak CDC czy Strangler Pattern, których nie było na tamtych warsztatach. A jeżeli chodzi o przykładowo samą identyfikację agregatów z istniejącego kodu, to tych przykładów będzie kilkukrotnie więcej. Natomiast jeżeli chcesz zobaczyć, jakie tematy będziemy poruszać właśnie w Legacy Fighter, to tutaj pojawia się właśnie link. Pod tym linkiem znajduje się obecna draftowa wersja agendy. Wszelkie komentarze mile widziane. Cześć!